W Korei Północnej generalnie mamy pięć oficjalnych religii. Może powiem jeszcze o chrześcijanach, dlatego że chrześcijaństwo wydaje się takie wyjątkowo niepasujące do Korei Północnej. Pewnie słyszeli Państwo o prześladowaniach chrześcijan w Korei Północnej. No coś jest na rzeczy. Turyści, którzy odwiedzają Pjongjang, odwiedzają oficjalne kościoły tego miasta, zazwyczaj zauważają, że ludzie, którzy spotykają się w tych kościołach, wyglądają, jakby zostali zgarnięci z ulicy z przypadku. Prawdopodobnie tak jest, natomiast jeśli chodzi o samą Federację Chrześcijan Korei, oficjalnej państwowej organizacji w Korei Północnej, została założona ona przez krewnego Kim Il-sena, założyciela kraju. Tak się składa, że Kim Il-sen pochodził z chrześcijańskiej rodziny i jego wujek Han Yang-uk założył taką organizację, która miała promować chrześcijaństwo, ale w wersji już zmodyfikowanej przez marksizm. Natomiast ta osoba zaczynała jako pastor prezbiteriański i miała przeszkolenie teologiczne i próbowała tą teologię chrześcijańską dostosować do warunków marksizmu, a później dżucze oficjalnej ideologii Korei Północnej. Powiem jeszcze o nowym ruchu religijnym, który ma nie tylko organizację religijną w Korei Północnej, ale również partię polityczną. Mało kto o tym wie. Mówię o Cheondogyo. Jest to religia niebios, religia, która skupia się na budowaniu Królestwa Niebieskiego na ziemi, która ma charakter monistyczny, która także w Korei Północnej przeszła obróbkę ideologiczną. Natomiast no, jest najsilniejszą chyba religią w Korei Północnej. Sam Kim Il-sen wielokrotnie mówił, że heretycy to prawdziwi patrioci. W Korei Południowej Cheondogyo często ma taką niestety łatkę sekty. Czasami mówi się właśnie Idan, herezja. Natomiast no, jest to nowy ruch religijny, który znalazł nawet niszę polityczną w Korei Północnej i dzisiaj między innymi zajmuje się kultem Tanguna, mitycznego protoplasty koreańskiej rasy. Pod Pjongjangiem została wybudowana wielka piramida, w której oddaje się co roku cześć mitycznemu władcy. To wszystko w Korei Północnej, proszę Państwa.